Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
To jest historia szczepu, który nie miał szczęścia do nazwy. Jest to szczep fantastyczny, daje świetne wina i powinien być znacznie lepiej znany. Wiele słuchających mnie osób na pewno go piło, ciekawe tylko pod jaką nazwą, bo w zależności od nazwy można się nim zachwycić lub rozczarować. I już wyjaśniam. Nazywam się Izabela Kamińska i od lat edukuję o winie, a to są Dzikie Drożdże. Opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało bezpośredni lub pośredni udział. Pamiętajcie, żeby ocenić ten podcast. Miło mi też będzie, jeśli link do niego udostępnicie znajomym. Byłam w tym roku kilka razy w Chorwacji. Taki chorwacki rok mi się zrobił. Zapraszana byłam na dziennikarskie eksploracje i na konkursy winiarskie. Ostatnia podróż wynikała z zaproszenia na wydarzenie zatytułowane Go Grow. Głównym tematem degustacji, seminariów oraz wizyt u winiarzy była graszewina. To ten szczep właśnie będzie bohaterem dzisiejszego odcinka. Możecie go znać pod wieloma innymi nazwami. Podobno co czwarte wypijane w Chorwacji wino zrobione jest z graszewiny, a ponad 50% nasadzeń w Chorwacji to graszewina właśnie. To po prostu najważniejszy, biały, lokalny szczep. Z naciskiem na lokalny. Uważa się, że graszewina jest odmianą chorwacką. Stąd pochodzi, nawet jeśli uprawia się ją dziś z powodzeniem w całej Dolinie Dunaju. Znajdziecie ją w krajach byłych Austro-Węgier, zatem w Austrii, na Węgrzech, także w Czechach, na Słowenii, w Serbii, w Chorwacji. Jest o niej wzmianka w książce chorwackiej z 1816 roku pod tytułem Idealny winiarz. Nazywano ją wtedy Graszac. Ojciec ampelografii, czyli nauki o winoroślach, Franz Trumer stworzył w 1841 roku wspaniałą książkę z opisem 131 odmian ze Styrii. I to on stworzył właśnie systematykę opisu winorośli. I w tej właśnie książce wspomina o graszewinie. Tylko niestety nadaje jej wówczas nowe, zupełnie inne imię, które na zawsze będzie dla naszego szczepu przekleństwem. Bo to on właśnie po raz pierwszy nazwał ją Welschrieslingiem. No i przejdźmy teraz do tych alternatywnych, do dziś używanych nazw na graszewinę. We Włoszech Riesling Italico, na Węgrzech Olasz Riesling, w Republice Czeskiej oraz w Słowacji Riesling Vlaski, w Słowenii Laski Riesling, a w Serbii Graszac albo Italian Riesling, albo uwaga, po prostu Riesling. Co z tego wynika? Po pierwsze, mylne skojarzenie z Włochami. Mamy tutaj Italico, Olasz, Vlaski i wciąż napotykam na artykuły w internecie mówiące, że to odmiana z Włoch. Tymczasem przyjrzyjmy się temu członowi nazwy. Welsch W słowie welschriesling nawiązuje do słowa Vlach z języka germańskiego, a słowo to oznacza obcy i było używane w odniesieniu do ludów posługujących się językiem celtyckim, a następnie romańskim. To po polsku Wołosi. Słowo to przez wieki oznaczało różne społeczeństwa, mówiono tak na ludność Rumunii i Mołdawii i Serbii. Vlach, Wlaski, Olasz należy rozumieć jako wołoski, jako obcy, nie tutejszy, a nie włoski. Zatem welschriesling to obcy, inny Riesling, a nie Riesling z Włoch, tylko bałkański właśnie. Drugim problematycznym członem tej nazwy jest Riesling, bo przez tę część nazwy często graszewina była porównywana do Rieslinga i przez to traktowana jako gorszą jego wersję. Węgrzy nawet podjęli w pewnym momencie próbę wprowadzenia innej nazwy niż Olasz Riesling. Synonimami miały być Nemesz, Orisz, Mandula, ale nic się nie przyjęło. Porównanie z Rieslingiem trzyma się niestety wciąż mocno, a jest to inny szczep i robi mu ta analogia krzywdę. Lepiej sprawdzi się tak naprawdę porównanie go z Chenin Blanc i Chardonnay niż Rieslingiem. Jest to odmiana bardzo wdzięczna, z której można zrobić i wina musujące, i wytrawne, i słodkie, i z beczki, i zupełnie świeże. Mamy tutaj takie rześkie nuty cytrusowe, nuty jabłka, brzoskwini, ale potrafią też one się zamienić w takie nuty bardziej egzotyczne, ze słodyczą melona, a nawet miodu. Lubię też kwiatowość graszewiny. Jeśli chcecie zobaczyć, a właściwie spróbować, jak smakuje obłędna interpretacja tego szczepu, poszukajcie wina od bardzo znanego zresztą producenta Krautakera ze Sławonii w Chorwacji. Graszewina Mitrovac. Jedna z najbardziej eleganckich i wielowarstwowych, jakie piłam. Z nutami białych porzeczek, moreli, gruszek, subtelnym wpływem drożdży, na których to wino leżakowało w kadzi ze stali nierdzewnej, z pikantnością białego pieprzu i słonością. One często są słone. Określiłam je w moich notatkach jako absolutnie cudowne. W Serbii zaś jest taki producent Vincic z regionu Fruška Gora. Piłam jego graszaca, bo tak się nazywa graszewina w Serbii, z 2020 roku. Dostało aż 97 punktów dekantera, co jak wiecie wcale mnie nie obchodzi, a jedynie stwierdzam, że dekanter miał tu rację. To wino jest bardziej gęste, zwarte, z nutami botrytysowymi, czyli takimi nutami podsuszanych owoców typu morele, ze skórką pomarańczy, z aromatami kwiatów pomarańczy. Jest tu też lekki wpływ beczki, taka pewna dymność. No i znów ta pikantność białego pieprzu. Absolutnie niesamowite wino. Pozwoliłam sobie dziś na dwa opisy wina, czego zazwyczaj w tych podcastach nie robię. Mam nadzieję, że sprawiły Wam przyjemność. I też pozwoliłam sobie na odniesienia do dwóch konkretnych butelek. Chodzi mi o to, że historie winne kryją się w każdym winnym kraju, w każdym winnym regionie. Wiele osób jeździ do Chorwacji, macie tam okazję poznać różne oblicza graszewiny. Ale też poszukajcie jej z innych krajów, na przykład z Serbii, z Węgier, z Austrii. Welschriesling w Austrii, w regionie Burgenland, w okolicach jeziora Nezyderskiego, daje fantastyczne wina z późnego zbioru, czyli takie słodkie, deserowe. I nie dajcie sobie wmówić, błagam, że to włoski szczep. Dobrze byłoby zacząć w ogóle powszechnie używać jednej nazwy, żeby skończyć z tym całym językowym zamieszaniem, bo język może nieźle w historii wina namieszać. I czasem, jak widać, zaszkodzić. Szukajcie historii w winie i pijcie graszewinę. Zrymowałam na koniec tego krótkiego odcinka. Słyszymy się w kolejnym.
Earborne Media.